Nowy wymiar ekonomiczności. Zawsze z trenerem jazdy. Fleetboard EcoSupport. Fleetboard EcoSupport wspomaga kierowcę w optymalizacji jego stylu jazdy. Aktywuje się go na zintegrowanej tablicy wskaźników za pomocą lewych przycisków na kierownicy w menu głównym trybu jazdy. System analizuje chwilowy styl jazdy kierowcy w ośmiu różnych kategoriach, ocenia zdobyte umiejętności i w przejrzysty sposób podsumowuje wyniki. Kategoria Toczenie się, hamowanie ocenia przykładowo użycie hamulców podstawowych. Czy kierowca mocno hamuje, czy też efektywnie używa hamulców niepodlegających zużyciu. W kategorii Użycie pedału gazu na podstawie położenia pedału gazu system analizuje sposób przyspieszania. Natomiast w kategorii Użycie zwalniacza ocenie podlegają uruchamiane zwalniacze i wybierane stopnie hamowania. Te analizy stają się ponadto podstawą praktycznych porad udzielanych kierowcy w celu optymalizacji jego stylu jazdy i wykształcenia ekonomicznego sposobu prowadzenia pojazdu. W tym celu trzeba jednak wywołać daną kategorię na zintegrowanej tablicy wskaźników. Niezależnie od aktywacji systemu Fleetboard, Fleetboard EcoSupport jest dostępny w każdym nowym Actrosie.